Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Mierzymy na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia odcinka, który będzie najprawdopodobniej <laughs> najgorszym odcinkiem Mierzymy tutaj na kanale. Dlaczego najgorszy? Dlatego, że to, co zobaczyłam, od razu już mi się nie spodobało i myślę, że tutaj może być problem zarówno z jakością, jak i rozmiarówką. Także dobra, słuchajcie, już nie przedłużając, powiem Wam tylko, że wszystkie te ubrania są ze sklepu Floryday. Jeżeli będę miała jakiś kod rabatowy dla Was, to zostawię go tutaj w tym miejscu oraz w opisie filmiku. No i oczywiście linki do wszystkich ubrań zostawiam Wam w opisie, tam możecie sobie sprawdzić ceny. No i teraz przechodzimy już do pokazywania tych ubrań. Pierwszą rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, są buty i mam takie dziwne wrażenie, że niby są takie same jak na zdjęciu, ale jednak są dużo gorszej jakości. W sensie są takie same, jest to po prostu identyczny model, ale wydaje mi się, że jakość wykonania jest inna. No więc tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o te buty, no to problem z nimi jest taki, że ja po prostu spodziewałam się, że one będą większe, będą takie bardziej masywne. Ja lubię właśnie takie bardziej masywne sportowe buty i myślałam, że one takie będą, a to są takie zwyczajne, leciutkie, byle jakie trampki i no nie wiem w sumie, co mam o nich myśleć, zaraz je oczywiście przymierzę. Słuchajcie, tutaj wkładka nie jest przyklejona i ona tutaj sobie po prostu lata. Spróbuję ją teraz włożyć. No z tym już tutaj też na pewno <laughs> będzie problem. Nie mam pojęcia, dlaczego to, ta wkładka nie jest przyklejona. W drugim bucie też przyklejona nie jest. Ja mam rozmiar trzydzieści osiem i oczywiście kiedy przymierzę te buty, no to powiem Wam, czy ta trzydziestka ósemka wypada, tak wiecie, normalnie standardowo.
Przymierzyłam sobie te buty i no w ogóle mi się one nie podobają, naprawdę. No ja się spodziewałam zupełnie czegoś innego. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to wszystko jest ok, ale one, no nie wiem, no są po prostu brzydkie, a na stronie wyglądały fajnie. Nie wiem, o co chodzi, będę się musiała jeszcze temu przyjrzeć. Tutaj pokazuję Wam ze wszystkich stron, ale nawet wiecie co, nie podoba mi się tutaj to wycięcie, no jakoś po prostu wyglądają tak głupio.
Kolejna rzecz to chyba rzecz, która najbardziej mi się podoba z tego całego haulu. Jest to sweterek, ale obawiam się, że będzie na mnie za duży. Ja sugerując się rozmiarami, o widzę, że już od tej bieli szaleje mi kamera. Ja sugerując się wymiarami podanymi na stronie, zamówiłam wszystkie te ubrania w rozmiarze M i no nie wiem, muszę przymierzyć, ale wydaje mi się, że mogą być ciut za duże. Pierwszy sweterek na zdjęciu wygląda naprawdę przepięknie i wygląda na taki bardzo, bardzo dobry jakościowo. Natomiast tutaj dosłownie aż skrzypi mi pod palcami. No po prostu widać, że on jest tani. Nie wiem, na ile będzie to widoczne w kamerze, ale po prostu widać, że on jest taki troszkę tani, troszkę byle jaki. Sprawdzimy sobie jego skład. A kurczę, tu nawet nie ma y, składu. Nawet nie ma metki ze składem, ale jestem Praktycznie przekonana, że jest to jakiś akryl i to taki niezbyt przyjemny. Ten sweterek jest naprawdę bardzo ładny i na zdjęciu on wygląda super. Gdyby był wykonany z materiału lepszej jakości, to byłby po prostu cudowny i na bank byłabym nim zachwycona. Ale zobaczcie, on po prostu wygląda tak jakoś trochę byle jak. Nie wiem, czy macie też takie same wrażenie. Pokażę Wam z bliska te koronki. O, widzicie, tutaj, tutaj niestety coś odstaje. Tutaj też widzę, że coś odstaje. Ja tak nie do końca dobrze widzę, bo obserwuję teraz siebie w podglądzie. Jeżeli chodzi o rozmiar, to powiem Wam, że no, widać, że jest za duży, nie wygląda to najlepiej, dlatego że tutaj tak wisi, no nie, on się jakoś, on się jakoś w ogóle tak niefajnie układa. Może musiałabym go wyprasować, albo na przykład włożyć sobie tutaj, yy, no teraz mam leginsy akurat w spodnie. No kurczę, wydaje mi się, że jego problem polega właśnie na tej yy, kiepskiej jakości i gdyby nie to, to on byłby całkiem fajny i mógłby się nawet bardzo fajnie układać, mimo że jest troszkę większy. Odcień tego sweterka, który pokazywałam Wam przed chwilą, jest ładny, natomiast tutaj ta biel jest taka naprawdę żółta, no nie do końca mi się podoba, no i ten sweterek wydaje się być też taki dość spory. No on już jest lepszy jakościowo. Kurczę, wydaje mi się, że on będzie naprawdę na mnie za duży i nie będzie fajnie wyglądał. Szkoda, że wzięłam właśnie emki. No ale słuchajcie, ja się naprawdę dokładnie wymierzyłam i sugerowałam się tymi wymiarami na stronie, także nie jest to moja wina. Ten sweterek, kiedy jest rozpięty, uważam, że wygląda naprawdę nie najgorzej, ale w momencie, kiedy go zapinamy, co jest bardzo, bardzo trudne, ponieważ te dziurki tutaj są małe i trzeba się troszkę namęczyć, żeby go zapiąć. O, zobaczcie, jak on jest tutaj zapięty. Właśnie jakoś tak był zapięty na zdjęciu i wyglądał fajnie. I mi właśnie o taki efekt chodziło jak ze zdjęcia, a on beznadziejnie wygląda, jak jest zapięty. Nie, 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 to, nie, to, to, to wygląda w ogóle źle, to wygląda strasznie. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra, zdejmuję go, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Kolejna rzecz <laughs> znowu będzie najprawdopodobniej za duża. Jest to płaszcz i słuchajcie, no tak jak widzicie, no on też nie wygląda na jakiś super fajny. Bardzo podoba mi się jego kolor i kolor rzeczywiście jest taki sam jak na stronie, ale ten na stronie wydaje się być jakiś taki grubszy, materiał bardziej mięsisty, no po prostu wygląda na lepszy jakościowo. Metki ze składem brak, no ale pewnie jest to poliester. No i tutaj podobna historia jak z resztą ubrań. No ten płaszcz leży po prostu tragicznie, nie układa się, on jest wykonany z dość cienkiego materiału. Że to jest najbardziej wkurzająca rzecz, jeżeli wymierzysz się dokładnie, a później, o, zobaczcie, nie, on jest, on jest naprawdę stanowczo za duży. Jeżeli to jest M K, no to <clears throat> błagam Was. Gdyby to była M K, no to z jakimś grubszym swetrem pasowałaby jak ulał, taka standardowa M K, no a tutaj widzicie, no, no dramat.
Wygląda to fatalnie. Kieszenie są, rzeczywiście to nie jest imitacja, ale są przeszyte, więc trzeba je sobie rozpruć. No fajny, fajnie, podoba mi się ten kolor, ale reszta to jest tragedia.
To chyba będzie krótki filmik, bo tak szybko przechodzę od jednej rzeczy do kolejnej, ale jak sami widzicie, no nie ma tu się czym zachwycać. Kolejna rzecz, i to jest w sumie rzecz, która byłaby może i całkiem fajna, gdybym wiedziała, że nie jest wykonana z elastycznego <laughs> materiału. Wzięłam sobie t-shirt i wzięłam go w rozmiarze M, bo myślałam, że będzie do, z dokładnie takiego materiału jak ten, wiecie, nierozciągliwego. Tymczasem okazuje się, że ten materiał jest rozciągliwy, więc wydaje mi się, że po prostu koszulka, która będzie taka troszkę zbyt duża, może tak nie za ładnie wisieć i wyglądać po prostu troszkę smętnie. Ale jeżeli chodzi o kolor i tutaj ten wzór, podoba mi się, naprawdę. Taka troszkę myślę, że oldschoolowa rzecz. Poszukajmy tej metki, ale nie, nie znajdziemy. To akurat może być bawełna. No i ta koszulka, słuchajcie, jednak ona nie jest taka najgorsza. Ja ją sobie na pewno zostawię i na pewno będę ją sobie nosić, ale tak myślę, że raczej po domu i w koło domu, dlatego że nie jest jakaś super fajna. Ale naprawdę wydaje mi się, że to jest bawełna. Muszę sobie jeszcze sprawdzić na stronie, może powinnam to zawsze sprawdzać i można wtedy mi łatwiej byłoby od razu mówić o danej rzeczy, niż szukać tego na metkach. No, także tu myślałam, tu myślałam, że ona będzie wyglądała źle, ponieważ no, ten materiał jest elastyczny, ale w miarę okej się układa, także słuchajcie, tragedii nie ma. Może trochę dziwnie wygląda jedynie to, że tutaj te rękawki są takie obcisłe, całkiem przy skórze, a ten dół tak wisi, ale myślę, że nie jest źle. Ostatnią rzecz pokażę Wam na wieszaczku. Rozmiar również M i to jest szara, taka zwyczajna, klasyczna koszula. I tutaj, jeżeli chodzi o rozmiar, to moje pierwsze wrażenie jest takie, że ona powinna na mnie pasować bardzo dobrze, także może chociaż jedna rzecz będzie tutaj taka fajna, że będę po prostu ją chciała sobie zostawić i nosić. No ona jest bardzo wygnieciona, więc pewnie zaraz ją sobie na szybko przeprasuję, zanim ją Wam pokażę, no bo teraz bardziej źle wygląda. Ta koszula to jest zdecydowanie najlepsza rzecz z tego haulu. Myślę, że ją sobie zostawię, ponieważ bardzo mi się podoba. Ma ładny kolor, bardzo taki mm, zwykły, ale taki uniwersalny. Będzie pasował do wielu rzeczy. Oczywiście będzie, ja widzę, że ona nawet z takimi zwykłymi leggings, leginsami, leginsami wygląda całkiem spoko. Z jeansami będzie wyglądała też dobrze, ze spódnicami, także na pewno tę rzecz sobie zostawiam. I ona leży na mnie idealnie, zobaczcie po prostu, wygląda, jakby była szyta na miarę, nic mnie tutaj w biuście nie uwiera, nie rozchodzi mi się, także ta emeczka tutaj naprawdę jest strzałem w dziesiątkę, no chociaż jedna fajna rzecz.
Taka, z której naprawdę się cieszę. Zwykła, klasyczna rzecz, myślę, że coś takiego naprawdę warto mieć w szafie, także chociaż ta jedna rzecz. No i kochani, na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Podsumowując, to był zdecydowanie jeden z najgorszych, o ile nie najgorszy haul tutaj u mnie na kanale z ubraniami. Ale tak jak mówiłam już wcześniej, ta seria temu służy, my sobie tutaj te ubrania testujemy i po prostu sprawdzamy, czy warto je kupić, czy nie warto. No, ocenę pozostawiam Wam, <laughs> jakie jest moje zdanie, już wiecie. Także mi już pozostaje się tylko z Wami pożegnać. No i oczywiście zaprosić Was na kolejny odcinek. Jeżeli lubicie serię Mierzymy, no to na kanale będzie tutaj w najbliższym czasie więcej takich odcinków, także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, pa!